Jestem bardzo szczęśliwy, więc nie musisz mnie pocieszać. Przed chwilą wbiłem milion i nie mam zamiaru przestać. Robimy takie hity, że za chwilę spadniesz z krzesła. Ale dziękuję za to wszystko. Ale moi drodzy, witam, jestem bałwankiem, Palionem. Dzisiaj z nami jest świąteczny Wojtek.
Siemano kolano!
Tak jest, witamy serdecznie, to było naprawdę bardzo ładne powitanie. A dzisiaj jest teleturniej, a mianowicie dwie skrzynki, dwóch zawodników. Wybierz skrzynkę, a wygrasz, albo przegrasz, albo stracisz, albo wygrasz. No, przygotowaliśmy 5 itemów dobrych i złych. Wsadzamy sobie do skrzynki, zniszczymy skrzynkę. Jeżeli tam będzie ta dobra rzecz, to musimy ją spalić. A jeżeli będzie zła i spalimy, to będziemy się cieszyć wtedy. Moi drodzy, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, za niedługo nuta, także oczekujcie. No i rozpoczynamy odcinek! Ile masz życia? Chodź, chodź tutaj, nie, już nie pokusiaj, bo ja idę, ty idziesz pierwszy za ścianę. No. No. Okej, no troszkę widzę, jak widzicie, <laughs> tego troszkę tutaj jest, ale poradzimy sobie.
Ej, Palion.
Nie patrz. Nie, nie możesz patrzeć.
Jem zupę. Jem zupę, Palion.
Nie możesz patrzeć.
Jem zupę, Palion.
Przygotowanko! Zapraszam serdecznie do teleturnieju.
Gotowanko? O! No, dobra, ręka w prawo, ręka w lewo, a my wszyscy krzyczymy kolego, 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 mego, pego, nego, dego. Okej. Ja czuję, że ta skrzynia jest dobra, ponieważ na nią stanąłem, więc ta skrzynia będzie... Co to jest?
To jest ta dobra.
Ile to jest potrawek z królika? A tutaj co jest? Jakiś szkarłatny grzyb! Ja.
To jest z Netheru, no.
Ale ja bym sobie to zjadł, taką potrawkę z królika.
No to co? To wygrałeś, nie? Tam to spalasz.
Nie.
<clears throat> A nie!
Nie, to muszę spalić.
A ty to musisz faktycznie. Przykro mi.
Ja.
<laughs>
Ale ja bym chciał to zjeść.
Ile tego jest? No, dawaj tutaj.
Ja. Dobra, zabieram szkarłatny grzyb.
<laughs>
Grzyba.
Dobra, idę za ściankę. Pozdro.
Szkarłatnego grzyba zabrałem.
Zadzwoń do mnie, jak już zrobisz. Zadzwoń, napisz, wyślij SMS-a.
Dobra, a ja ci dzisiaj takie rzeczy przygotowałem, że aż mi wstyd. Dobra, jest, ready.
Zadzwoń, napisz, wyślij SMS-a. Zadzwoń, napisz.
Telefon dzwoni, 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 dzwoni. Palion dzwoni, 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 dzwoni.
Uwaga! Przestań skakać, bo mi zabudzasz myślenie, którą wybrać.
No i co? No i co? No i co? <laughs> Ja! Cwaniaku. Myślałeś, że już przegrałeś pewnie, co nie? Ja przewidziałem tę twoją myśl psychologiczną. Pewnie w jednym myśli miałeś takie...
To ja chciałem, myślałem, że jak to była dobra rzecz, <laughs> to bym cię wyśmiał.
<laughs> Diamencik.
Kurde, diamencik w tych czasach Wojanowic.
A tak otworzył i taka cisza. Chyba nie spodobał mu się diamencik.
Diamencik w czasach takich Wojanowic. No dobra, no idź tam, idź, idź. A ja teraz, okej.
Gdzie? A.
<laughs> Gdzie? Gdzie?
<laughs>
Dobra, no jak teraz trafisz, no możesz zgarnąć fajną wygraną. No.
O, dobra, już. Fajną wygraną.
No, przemyśl. Przemyśl to dobrze, bo faktycznie nagroda może być ciekawa.
Ja nie wiem, Palion. A wiesz co? Ja mi się wydaje, że ta jest bardzo zła.
<gasps> Nie, kurde.
Co ty zrobiłeś? Ej? Czyli ta <laughs> będzie dobra.
Ja się nie patrzę lepiej.
Okej, to będzie ta. No co to ma być? No kurczę, co to ma być za zmylenie mnie? Nie!
Nie, tego się nie da spalić. <laughs> O, i mój kilo wraca mi do mojej łapki. <laughs> Ja nie mogę. Moi drodzy, zobaczcie sobie odcinek u Wojana. U niego było to samo, <laughs> że on co chwilę robił. <laughs> Wychodź. To chodź, serio, bo zginiesz.
Dobra. Ej! Ojejku, ile ja mam HP? Zaraz zginę. Ojejku, o.
Ile masz?
2 HP miałem. Półtorej właściwie. Ja nie mogę, jakiś detektor światła dziennego.
Musisz zabudować. Musisz zabudować.
<laughs> Jak to brzmi?
Gdzie jest?
Detektor światła dziennego.
Dobra. Co teraz ja? Nie, tak, idę za ściankę.
No.
Ale Jezu, jestem najlepszy, bo wygrywam.
Już!
Nie, niesamowicie, co?
A się teraz zdenerwowałem. No ja nie mogę, czemu ja...
A, tak.
Dobra, wiesz co?
Dobra. Wpadła bomba na kałamarnicę.
<laughs>
Ona pierdła czarnym proszkiem, potem flegma była za mocna.
Napisała na tablicy. Legma.
O, tropikalny liść.
No ja nie mogę, jak ty wallhacka masz.
Popa. <gasps> Już mam cały set, zaraz będę miał.
<laughs> No, z tych filmów cały set będziesz miał dosłownie. Ty masz wallhacka! Palion, przyznaj się, masz wallhacka.
<laughs> Ale łatwo. Dobra, idź tam. Jak teraz wybierzesz?
Ja nie mogę, nie chce mi się, wiesz co? Ja jestem wkurzony.
Dobra, teraz. Dobra. Dobra, chodź, weź to szybko wybierz, bo...
Dobra, kurczę, ja już mam dość, ja już mam dość. Ja już mam dość. Nie wiem, którą mam naprawdę zrobić. Okej, tam będzie coś dobrego.
O!
Dobra, wyrzucam ten papier, a tfu. No co to jest? Ja nie mogę!
Jak się ucieszył. Jak się ucieszył, nie wytrzymam.
Dobra, wiesz co?
To <clears throat> był taki troll. <laughs> Dobra, idę za ściankę.
A mnie teraz zdenerwowałeś. I'm stressed.
Jak się ucieszył, jak takie dziecko.
No ja myślałem, że już będzie coś dobrego. O, dobra, już możesz patrzeć.
Dobra, pewnie też mi dałeś teraz trolla za to, co ja ci zrobiłem. Na 100%. No zatruł mnie czymś. No <laughs> wiedziałem, no zgapił ode mnie trolla. Obydwie wrócą, dobra, idź. Teraz, stary, coś cennego. W sensie coś, co zdobyłem przypadkiem.
Ja.
Dawaj. To jest zdobyte naprawdę przypadkiem największym.
<clears throat>
Tylko poczekaj, musisz się zastanowić, okej?
Muszę się zastanowić?
No czekaj, no. Nie pochopnie. Nie rób tego pochopnie, bo jeśli pochopnie to zrobisz, to może się stać.
Wydaje mi się, że to jest ta skrzynka. <laughs> Co to za głową? Ta skrzynka posiada bardzo słabą rzecz, więc to ją będę chciał zniszczyć. <laughs>
Żeby ci było przykro, no ale dawaj, no.
I skrzydła? No
Stary, weź to przetestuj, wiesz, jakie to jest cenne?
co to jest?
To jest najdroższa płyta.
Skąd ty masz to?
<clears throat> Ej!
Wow!
Ej! Nowy beat! Lecę na tym bicie jak helikopter!
Ja!
Wbijam się w wzgórze!
Ej, ale to jest zarąbiste! To jest najlepsze, to jest lepsze od tamtego kilofa.
No.
O jaki to jest...
Ej, jaki dobry! Jaki dobry! Tak, bo to jest big step.
Jo!
Tyryry. Ej, wszystko stało się.
Jo! Tyryryry.
Wojan wygrał całe życie z tą skrzynką.
Wchodzę do kopalni, o, biorę kilof diamentowy, bo nie stać mnie na nederowy.
No i... Ale dobry, jo! Ale dobry!
Zniszczę skrzynki wszystkie i trafię na najgorsze, bo nienawidzę tego, że mam takie nieszczęście.
Ale dobry!
Właśnie tak, tak, tak. I wtedy tutaj krzyczę jak, tak, nak, tak, nak, bak. Wow. Dobra, ja to jeszcze raz, dobra.
Dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz.
<clears throat> Ale teraz ty.
Po 5 latach wbiłem se milion. Ej, po pięciu, po pięciu. Po 5 latach wbiłem se milion. Po pięciu, po pięciu. Zadzwoń! Napisz, wyślij SMS-a! Albo możesz już stąd spieprzać! Ej! Yo!
Wow!
Ej, ej.
Wow!
Wojan wydropił sobie najlepszy kill of, ej.
Jak mocno.
Sorry, bo miał go spalić. Teraz mam najlepszego seta tutaj. <laughs> Ej. Moim zdaniem niestety wygrał życie teraz tą płytą.
Ale mocne.
Ona najlepsza jest w tym miejscu tu. Nadupia taki bit po uszach, że zaraz słuchawki pękną.
Dobra, teraz ja.
I strzelą.
O, nie chcę... No czekaj, nie, to musi być od nowa.
Dawaj. Jakie to jest dobre!
Nie chce mi się nawet ciebie tutaj słuchać. Brzmisz tak brzydko, że nawet nie siada mucha. A następnie po obiedzie zjem se kotleta. Dla mnie to ty jesteś zwykły kaleka.
Co?
Na fortepianie gram całymi dniami. Ty co najwyżej strzelasz fajerwerkami.
<laughs>
Nie chce mi się tego nawet komentować, bo dla mnie jesteś zwykła krowa.
Jaki drop! To jest tak zarąbiste! Dobra, będzie na filmy. <laughs> Tak, to jest najlepsza płyta.
<laughs> To jest naprawdę najlepsza płyta. Takie, najlepsze jest to właśnie. No najlepsze po prostu.
Turu, tu, turu. No dobra, teraz co? Ja już wszystko?
Dobra, teraz ja.
A nie, jeszcze nie jest jeden, no teraz ty. <laughs> Nie, jakie to było dobre, aż mi się chce tego słuchać, naprawdę.
Ej no.
O, ale mam normalnie podniotę po tym.
Ej no po prostu piękne, piękne.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, już, już, już. Ale wiesz co? Jak zanim otworzysz, zanim zniszczysz, zapuszczę muzykę. Lecisz, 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 ej!
Ja zaraz zniszczę skrzynkę.
Zdecyduj się, Palion! Zdecyduj się, Palion, nie mam ochoty na to czekać.
Zaraz zniszczę skrzynkę.
Nie chcę czekać na to, jak wybierzesz znów coś dobrego.
Zaraz zniszczę skrzynkę.
Nie mam ochoty, nie mam...
Ta skrzynka. Wywalam.
Wybrałeś. No kurczę, masz szczęście.
Zbieram se kwit. Ej. Woja, robię sobie to z tym witem tu. No i wyrąbałem wojana ze snu.
<laughs>
Ho. Ej. To wszystko stało się tak proste. Ciągle zdobywam te AirPodsy. Ej. <laughs> Yo! Nie, dropa wywal...
Dobra, mam już tego dosyć. Ciągle trafiam na złe kokosy, na złe kokosy.
<laughs> Idź.
Nie mam ochoty, już nie mam ochoty. Kończą mi się pomysły, nie mam umysłu ścisły. No i teraz zaczniesz gadać.
Ja to mogę w sobie wsadzać. <clears throat> No.
Co?
Wsadziłem.
A już straciłeś?
<laughs> Tak.
Ja nie zwróciłem uwagi.
Dawaj. Je!
Wybieram skrzynkę, znowu trafię na coś złego, a ty się na mnie patrzysz i śmiejesz, kolego? To nie jest śmieszne, tak naprawdę mam szczęście, bo mam dobrych widzów, a ty co, ty co? Ty co najwyżej patrzysz na mnie tylko, podziwiasz mnie i śpiewasz <laughs> mocno, yo. <laughs>
Jakbyś widział, jak się bujam.
Właśnie tak się bujasz do mojej kolejnej nuty. Nie chcesz być chyba przez policję skuty?
Ale dobre, taka gitarka, patrz to. Zarobiłem sobie milion. Wyjadę se na Bahamy razem z Wojanem, potem z Katy sobie tutaj zagramy w Monopoly.
Wow.
Będzie zarobiście tutaj, będzie fajnie ty.
Wow.
Zaraz będziemy omijać se lawy.
Jo!
Przezbieramy. Ej, zbieramy, zbieramy, no.
Jakie to jest dobre! To jest naprawdę kozacka płyta. Ja bym zrobił Mam Talent na Wojanowicach i po prostu śpiewanie zrobił.
Ale dobre. Można.
Jakie dobre, dobra.
Zbieramy se diamenty razem, potem idziemy se kaszleć.
Otwieram.
Jo, smutny jest ten czas, siedzenie w domu tu.
Okej, teraz wybiorę skrzynię. Nie chce mi się nawet myśleć, co jest w środku, bo pewnie będzie coś złego.
No. <laughs> To jest odcinek śpiewania, kurde, nie mogę.
A wtedy otworzyłem ją.
Dawaj!
Jest! Coś słabego.
Dobra, farta miałeś, no.
Jest! Wreszcie z muzyką! Ja muszę po prostu otwierać z muzyką, z muzyką!
Dobra, żegnamy się przy muzyce, to jest twoje.
Nie, ale oddawaj moją, to jest najcenniejsza rzecz.
Ej, bardzo dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę i suba.
Bum! Żegnamy się z widzami.
Subskrybujcie kanał również i czekacie nutę na milion.
Du, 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 du.
Po 5 latach se wbiłem milion i kończę ten odcinek już dziś. Wpadajcie do Wojana na odcinek, bo miał taki sam. Na razie!
Ej! Na Wojanowicach mamy już dwóch milionerów! Nie będzie tutaj żadnych bajerów!
Pozerów!
Tutaj tylko same najlepsze hity! A ja dalej jestem niezwykły. O!
Ja nie mogę. Dobra, na razie.